Maciek jeszcze miał nawet krew na rękach.
Bałeś się, jak była krew?
Nie.
No jeszcze raz dziękuję, kochane chłopaki. Chciałam wam podziękować bardzo za waszą dzielność. Proszę, to dla was.
Dziękujemy.
Chciałabym im przede wszystkim podziękować, że nie stchórzyli, zrobili co trzeba. Starszy zarządził, zostawił młodszego przy mnie, poleciał po pomoc, po kogoś z telefonem. Mały, widziałam, że się trochę bał, bo ja przy, przy okazji wtedy nie zdawałam sobie z tego sprawy, dopiero mi uświadomili ratownicy, że mam twarz zalaną krwią, także wyglądałam nieciekawie. No ale mały twardo wytrzymał, pozbierał moje rzeczy i doczekał <laughs> pomocy. No jeszcze raz dziękuję, kochane chłopaki. I, i ja nawet nie wiedziałam, że y, znam dobrze waszą babcię i waszą mamę. Po prostu chciałam podziękować, napisałam na Facebooku, chciałam tylko podziękować i, i odnaleźć chłopaków.
I udało się.
I udało się.
Dzięki pomocy też czytelników,
Tak, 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 tak.
Jestem mamą tych małych, wielkich bohaterów, którzy po, <laughs> o których głośno, którzy pomogli pani Lucynce.
o których głośno w Bytowie. A pani wiedziała o tym? Wcześniej?
Z opowieści, jak przylecieli na działkę, wrócili.
Mówili pani? I co mówili?
No, że pomogli pani właśnie. I mówią Lucyna, Lucyna.
Ale... Że tak się nazywała, tak miała na imię.
Tak, tak.
Ale co, nie, nie, nie przywiązywali do tego większej wagi, po prostu pomogli i koniec tematu.
Nie, pomogli. Pomogli i przeżywali. Maciek jeszcze miał nawet krew na rękach. Jeszcze później w domu widziałam. Ja mówię, idź się umyj, bo jeszcze jesteś od krwi.
Wyglądał, jakby coś gorszego zrobił.
No właśnie nie wiedziałam, czy to może gdzieś się skaleczył, czy coś. Ale najważniejsze, że pomógł, jest wszystko dobrze.
Jakimi są dziećmi?
Broją. <laughs>
Jak dzieci wszystkie.
A jak śpią, to są grzeczni. <laughs>
A ile mają lat?
Kacper ma osiem, Maciek będzie mieć teraz dziesięć.
Jak całe to zdarzenie dokładnie wyglądało?
No dokładnie to wyglądało tak, że potknęłam się o wystającą płytkę chodnikową i poleciałam. Rozbiłam sobie głowę, nos, potem się okazało jeszcze, że żebra i kolano, ale przede wszystkim bardzo brzydko złamałam sobie rękę. I no, skończyło się to operacją w, na ortopedii w Kościerzynie, bo się okazało, że główkę kości, główka mojej kości promieniowej przestała istnieć i trzeba było wstawić nową. No nie mogłam w żaden sposób się podnieść. Ulica była pusta.
Zaczęłam wołać ratunku, ale nikt nie słyszał. Jechał, jechała kobieta samochodem. Potem się okazało, że to źle oceniłam. Ona po prostu przejechała, ale zaparkowała samochód i, i to ona zadzwoniła po pogotowie. No ale szedł pan taki, nie, po prostu nawet się nie odwrócił. Nie wiem, może za cicho wołałam, ale no starałam się, ale nie wiem, czy, czy no leżałam na brzuchu i tak nie bardzo mi ten głos wychodził.
Ale krzyczała pani.
Potem jakoś się odwróciłam na plecy, ale to nic, nie było nic lepiej. Sama bym się nigdy nie podniosła, bo nie miałam jak się podeprzeć. I no potem przylecieli chłopcy, no starszy <laughs> Maciek zarządził i, i w ogóle wszystko, ta, wszystko załatwili. No przyjechało.
Co zarządził, co zarządził?
Zarządził, że Kacper ma przy mnie zostać, a on leci yy, no, po, po kogoś z, z telefonem yy, złapać, bo sami nie mieli.
Żeby dzwonić pod sto dwanaście.
Żeby dzwonić, tak, tak.
To jak długo leżała pani na tym chodniku?
Nie wiem, nie wiem.
Kilka minut?
Oj nie, nie, to jest, kilka nie jest dziesięć może. Dziesięć, może nawet piętnaście.
Bolało pewnie.
O, jak <laughs> strasznie, strasznie bolało. No.
Oddajmy głos teraz tutaj drużynie ratującej, Brygada R R.
Jechałem z bratem i, i widzieliśmy, że starsza pani leży na chodniku.
I krzyczała?
No.
Widać było, że coś jej się stało.
Tak.
I co zrobiliście?
No, zatrzymaliśmy się i, i ja pobiegłem po panią i
Żeby pomóc, po pogotowie.
tak, tak,
A brat pilnował.
tak. Kwiaty pozbierał, torebkę podał.
A właśnie, bo kwiaty jeszcze były rozsypane.
Tak, tak,
Czyli też zadbaliście o porządek na miejscu wypadku.
tak, tak.
I zabezpieczenie należyte.
Mhm.
Dobra, jak ma brat na imię?
Kacper.
Kacper, powiedz, bałeś się, jak była krew?
Nie.
Nie bałeś się krwi. A jakoś pocieszałeś panią? Pani płakała, krzyczała?
Tak.
I nie bałeś się.
Nie.
A chcesz być ratownikiem medycznym?
Nie.
Nie chciałbyś być.
Pierwszy raz to się zdarzyło, że pomogliśmy.
Ale być może nie jest to ostatni raz.
No.
A do jakiej szkoły chodzicie?
Do dwójki, a mój brat młodszy chodzi do jedynki.
Jest pani dumna?
Jestem. Tata też jest dumny. Miał przyjść, ale go jeszcze nie ma.
Ja też bardzo dumna jestem. No bardzo dobrze, że się tak se sprawowali. No ale jak ja nieraz zachoruję, to Maciek też mi pomaga. Dużo. Oszczędza się babcia i ten, no.
No czyli mają to we krwi.
Tak, mają takie coś, no.